Ludzie, na tym w ogóle nie ma balansu, jak się tylko trochę zniesie, to od razu jest przycina. Największy sekret tego kanału.
Jak mu się coś stanie, to wytnijcie mnie z tego filmu.
Siemano, siemano, jesteśmy dzisiaj na skateparku, w piątek wieczorem będziemy kręcić imprezkę z tym oto mini głośniczkiem. Przy okazji będę mógł zdradzić wam największy sekret tego kanału, odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytanko, czyli jaka muza w intrze. Dawaj, zjeźdź na tym w dół! Tutaj w dół, dawaj. Dawaj, normalnie. Dawaj.
Yo! Yo, yo, yo! Pa, tail whipa, tail whipa, pa, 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 pa.
Nope. <laughs> Blokada jest czy co?
Do, pa. Yo!
Bar.
Pa, 360.
A, bara nie zrobi. To się rozwali przy trójce. Ty, dobre, dobre, dobre to było.
Yo! A wiesz,
Co to w ogóle jest? Daj się przejechać na tym.
ja dostał to za darmo.
Trzymaj, nagrywaj.
Ja mu to dałem!
A już nagrywa?
Ja mu to dałem!
No, nagrywa, nagrywa. Ale faza! Jak to skręca? Ja pierwszy raz coś takiego widzę, ty.
Gościu, wiesz skąd ja to dałem?
No.
Z eBaya, gościu!
Z eBaya to masz?
No!
Jaka faza, ty! To jest łożysko normalnie jakieś dziwne.
Yo.
Widziałeś? Oddałem mu!
Czarne ty.
No bo tu trzeba ten, patrz.
A.
Zobacz jaka faza, ty. To jest przekupa skrętna na środku.
Oj, podejdź.
<laughs> Jak na snowboardzie.
Ale ty, ale to byłoby fajne, jakby miało większą stabilność z
Zajebista!
Większy dek, nie?
górki i bokiem latać se tak.
Ale normalnie jak na snowboardzie już się
No.
Czyje to?
ustawiasz, nie? Ale faza, jakie celowniki czerwone w ogóle. Dawaj, robimy fotę.
Oj, dobra, czekaj.
Cyk, kolejna fota dzisiaj, stary, co to się dzieje, nie?
No.
Co to się dzieje, yo!
Kurwa no!
Chłopie!
Dobrze. Dobrze, myślałem, że już spadniesz. Co lata na rozwalonym kółku tutaj. Dawaj trikasa.
Dobra, spróbuję whipa.
Dawaj. <laughs> O Jezu. To nie działa. Dawaj, cyk, foteczka wlatuje. Czekaj, zejdę niżej, żeby było widać, no. Dobra, wjeżdżamy z unboxingiem. Pyk, pyk, pyk. Paka świeżo odebrana od kuriera, także powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, jak to otworzyć.
Problemy.
Dobra, jest. Jak to się robi? W ogóle zarąbisty kartonik, co nie? Patrzcie to, patrzcie to. Będzie impreza, nie?
Będzie.
Z Damianem gadaliśmy, on furę sprzedał.
Subaru impreza.
<laughs> To dzisiaj Rudy imprezę stawia normalnie. Patrzcie to. To jest sponsor dzisiejszej imprezy normalnie. Bank Mini. Zobaczymy, jak to będzie grało w ogóle. Siema, siema. Ten jaki gorący chłop, dobra, latino, americano, kurwa.
Kurwa, gorąco jest.
<laughs> Mordo, lato już się skończyło, nie? Co puszczamy?
Guwer.
<laughs> Gicza.
Git chat jakiś puszczamy. Jakiś git chat bez tego, bez praw autorskich. No copyright music. Możemy kręcić imprezkę na skateparku. Patrz, jak się kolorki zmieniają.
Buja, chłopaki. Yo, yo.
Dobry balans.
Yo! Ale on jest dobry. Hulajka z eBaya, polecam.
Normalnie słuchałby na rejonach Wojska Polskiego.
Co wy z tymi zdjęciami dzisiaj? Skąd wy się wszyscy urwaliście nagle? Dzisiaj jakiś dzień zdjęciowy normalnie mamy, nie?
Mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie?
Dawaj, robimy. Kamerą ci zrobię.
Nie.
<laughs> Ale wtopa.
Ja też sobie.
Jo! Jak wiecie, jak się nazywa taki pojazd, piszcie w komentarzu, nie? Ja pierwszy raz w ogóle coś takiego widzę na oczy.
Spróbuję pani hopa na plażę.
<laughs> Dawaj, dawaj. Chłop mówi 1.8 drop, nie? Dawaj.
I pomyśleć, i pomyśleć.
Aha!
Słuchaj, jak ci tak dobrze idzie, truje trzeba zrobić.
Dobra.
Dawaj. Z pierwszej w ogóle, nie? Ludzie, na tym w ogóle nie ma balansu. Jak się tylko trochę zniesie, to od razu już przycina. Zobaczcie, tu to tak pracuje, nie?
Shifta, tak.
Nie ma, ej. Z blaszaka będzie zjeżdżał.
Padło właśnie grube wyzwanie.
Moje wyzwanie.
O stary.
O!
<laughs> Widzicie?
Będzie zjeżdżał blaszaka.
<laughs> To nie jest w ogóle łatwe, żeby jeździć tym na wprost. A co dopiero skakać z blaszaka zjeżdżać. Jasny gwint. Stary, zrobiłeś normalnie content na dzisiejszy odcinek, nie? Tą zabawką.
Dziękuję, dziękuję.
Chłopaki, dajcie na chwilę. Mamy tu gruby challenge, nie?
Ej, ale ej, żeby nie było, jak mu się coś stanie, to wytnijcie mnie z tego filmu.
<laughs> Dobrze widzę, wiesz, o co chodzi.
A co będzie za challenge?
Zjazd z blaszaka.
Ale ty?
Tak, tym!
Ja zjeżdża.
<laughs> To jest zawodnik, nie? Powiem ci tak, zrobiłeś praktycznie wszystko, co można, tylko jeszcze nie mamy grinda żadnego.
Na tym?
<laughs> Normalnie! Dawaj!
Dawaj. Chyba grindowany.
Dawaj grinda!
Gdzie manual pad?
<laughs> No będzie, będzie, będzie. Pompeczki, tak miało być! Tak miało być! This is what it is! <laughs> To normalnie było takie 50, teraz próbuję fibla, dawaj. Jaki styl!
Misza!
Jest! No i to było to! To było to, dobrze.
7 lat czekała ta hulajnoga, żeby być sławna.
A ty ile czekałeś, żeby być na YouTubie? Całe życie, nie?
No, 2 lata czekałem!
<laughs> Dawaj.
Ona ma esse. To co ty masz 2 lata?
Woo! Yo! Test rury zakończony, zrobiliśmy dosłownie wszystko, widzowie, nie? Największy sekret tego kanału, najczęściej zadawane pytanie w komentarzach pod każdym w zasadzie odcinkiem na przestrzeni lat. Jaka jest muzyka w intro? Muzyka w intro to jest, patrzcie to, Hit Boys, nie hit lata 2022, Grinding My Whole Life. Patrzcie, lyrics jest nawet, ale my nie chcemy lyrics.
Cyk. Patrzcie to jest właśnie 11 milionów to ma, ja w ogóle nie wiedziałem, ty. Grubo. 8 lat temu wrzucone, nie? N-Worda chyba trzeba będzie zablokować. <laughs> Będzie przypałowo. W komentarzach Bartek Tabor. Bartek Tabor przyjmuje ten numer, także już wiecie, co to za traczek, jak ktoś będzie chciał sobie posłuchać, to klikajcie sobie to. Ja i tak odpisywałem w sumie na każde, no na prawie każde komentarze staram się odpowiadać, kto pytał tą nutę, także też pewnie znacie, jak nie znaliście, to już wiecie.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że To ja i moja grupa idziemy po swoje.
Na mordę kuda.
Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.